Drodzy parafianie Babic, trwając w oczekiwaniu na święta Bożego Narodzenia, my, wasi kapłani, życzymy, aby ten święty czas był szczególnym dziękczynieniem za dar każdego ludzkiego życia. Niech otwarcie się na żywą obecność Bożej Dzieciny ubogaca nas wszystkim darami zdrowia, miłości, dobroci i pokoju. Niech zaprowadzi pokój naszej Ojczyźnie, zgodę i braterstwo, przywróci wiarę w Boga niedowiarkom. Szczęść Wam Boże.
Drogie dzieci, droga młodzieży, pragnę z okazji tych nadchodzących świąt Bożego Narodzenia życzyć, by Pan Jezus rodził się w waszych sercach zawsze, kiedy będziecie Go przyjmować w Komunii Świętej. Pamiętajcie, że właśnie Boże Narodzenie jest nie tylko raz w roku, ale zawsze rodzi się wtedy, kiedy przyjmujemy Go w Komunii Świętej. Oby mimo tej panującej pandemii, trudnej sytuacji, Chrystus często gościł w waszych sercach, rodził się w nich, dodawał sił, napełniał wasze życie radością, miłością drugiego człowieka i sprawiał, że ten trudny czas szybko nam zleci i znowu spotkamy się na katechezie w szkole, a przede wszystkim w kościele na mszy świętej, czego z całego serca życzę. Szczęść Boże!